Słuchajcie, opowiem wam dzisiaj o sraniu do własnego gniazda. Bo to, co odpieprzają w polityce, to się tego nie da nigdzie na zachodzie powtórzyć. To tylko Polacy potrafią. I nie bez powodu jesteśmy znani na całym świecie, że Polak Polakowi nogę podkłada. I to samo się dzieje w rządzie. Bo jakim cudem te rzeczy, które widzimy, obserwujemy każdego dnia, mogą w ogóle się wydarzyć i mają jakiekolwiek prawo do tego, żeby się wydarzyły? No nie mają. Słuchajcie, jeżeli ktoś na arenie międzynarodowej działa i reprezentuje Polskę, to jego zadaniem jest jak najwięcej z tych rynków zagranicznych przyciągnąć i kapitału, i korzyści do Polski, żeby Polska się szybciej rozwijała. Tak samo to działa jak w każdej jednej firmie. Jeżeli w firmie jeden mówi, że jest dobrze, a wiceprezes, czyli prezes mówi, że jest dobrze, a wiceprezes sra do własnego gniazda, to znaczy, że kontrahent zaczyna myśleć, kurde, jeżeli ja tam zainwestuję, jeżeli wejdę w kooperację z tą firmą, to prawdopodobnie stracę na tej inwestycji. No i oczywiście lepiej nie podejmować tego ryzyka i wycofać się z tej inwestycji, czy ze współpracy z tą konkretną firmą. I tak samo my jesteśmy postrzegani na rynkach zagranicznych. Jeżeli wychodzimy do Unii Europejskiej i tam zaczynamy przedstawiać bądź walczyć, bądź współpracować z Unią Europejską, a ktoś inny mówi, że w Polsce nie ma praworządności, no to zaraz, to my wstrzymujemy wszystko, tam musimy to ponaprawiać, muszą ponaprawiać, żebyśmy mogli wypuścić im pieniądze. I się śmieją z Polaków, bo Polak z Polakiem walczy, zamiast starać się razem we wspólnym celu, we wspólnej idei wypykać tamtych drugich. No to my oczywiście sami siebie pykamy naokoło, no i tak jest. No i teraz popatrzcie na przykład na Tuska. W 2015 roku robił co robił i zawsze mówił, że na to nas nie stać, na to nas nie stać, pieniędzy nie ma. No i dzisiaj wrócił do władzy i mamy dokładnie tą samą sytuację, nie? Jedni robili i patrzyli do przodu na inwestycje. Czy były pieniądze? No nie było, ale czy się rozwijało wszystko? Rozwijało, bo najważniejsze jest patrzenie w firmie na 5-10 lat do przodu, na inwestycje, czy na to, co możemy zrobić, jak możemy tym wszystkim zarządzić, pomimo trudnej sytuacji obecnie, ale doprowadzić do takiego stanu, że wszystkie możliwe inwestycje pozwolą nam prowadzić lepsze życie w przyszłości dzięki środkom i wpływom z tych inwestycji, na które dzisiaj musimy wyłożyć pieniądze. No i niestety, jeżeli ktoś nie myśli inwestycyjnie, myśli, żeby wziąć i nachapać się pieniędzmi unijnymi w jak największej ilości i jeszcze mało tego, musimy ich oddawać razy dwa, bo taki kurs nam przeliczyli, to coś tu mi nie pasuje. I teraz to nie o to chodzi, że jedni są dobrzy, drudzy są źli. Nie, wszyscy są dobrzy. Najbardziej to mi szkoda w ogóle Hołowni, bo Hołownia traci najwięcej. Sam kręci oczami, widząc, co Tusk wyprawia, chciałby inaczej. Inwestycje wszystkie są wstrzymane, przełożone długoterminowo. Nie wiadomo po co, po jaką cholerę, jeżeli na to nas stać i moglibyśmy rozpocząć i realizować te inwestycje, to najlepiej powiedzieć, że PiS nic nie zrobił. Nie mam nic przeciwko PiS, ani PO, ani innym partiom, ale też nie jestem ani za jedną, ani za drugą. W mojej opinii powinniśmy się wszyscy połączyć, czyli stworzyć jedną wielką organizację I tak naprawdę ułożyć polityków w taki sposób, aby byli jak najbardziej sprawczy operacyjnie. Czyli Tusk powinien iść na prezydenta, bo świetnie buduje relacje i tak naprawdę byłby zły i dobry człowiek. Morawiecki na premiera, bo pokazał, że da się zrobić wiele rzeczy. Oczywiście przeciw wielu Polakom, ale inwestycyjnie trzeba przyznać, że robił dobrą robotę przy współpracy ze spółkami państwowymi i wieloma innymi, nie? Tusk z kolei jeszcze nic nie zrobił w spółkach państwowych i no szuka dziury w całym, co tam ci zrobili źle. Zamiast patrzeć na to, co w tych spółkach można zrobić, aby było lepiej, to nic nie jest zrobione, bo wygodniej jest i bezpiecznie nie podejmować ryzyka, nie podejmować inwestycji nawet kosztem, że utopimy 1 600 000 000, bo czasami i takie inwestycje są, nigdy nie ma w 100% wypalonych, trafnych inwestycji, tylko zawsze będzie tak, że 5 na 5 inwestycji po prostu nie wypali, ale te 5 zwróci nam z nawiązką korzyści wynikające ze straty z poprzednich 5 inwestycji. Tusk na prezydenta, rząd niech jest ten pisowski, bo mają naprawdę dobrych ludzi, którzy rzeczywiście wykonywali operacyjnie kawał dobrej roboty. No i później Hołownia marszałkiem, bo do tego się nadaje, no, chodząca encyklopedia i tutaj no, wielki pokłon dla niego, jeżeli chodzi o to, co wyprawia w rządzie, no ale niestety nie jest w stanie wszystkiego sam tam zrobić, patrząc na to, co wyprawiają politycy, czyli co wyprawia jego partia koalicyjna. No i no niestety, no, ma związane ręce. Natomiast, tak jak mówię, patrząc na organizację jako ten naród, czyli jako firmę, to my wychodząc do Unii mamy się starać o to, aby wspólnie wyegzekwować jak najwięcej korzyści z Unii płynących do Polski, a nie, że Unia jest nad Polską. No w ogóle co to ma być? Polska to jest potęga i to ma rosnąć. To po prostu my mamy być potęgą w całej Europie i się rozwijać. Z drugiej strony, jeżeli wchodzimy i wpychamy polityków do Unii Europejskiej, to powinniśmy w tym momencie stworzyć idealne środowisko dla polskich przedsiębiorców, którzy wejdą do Unii Europejskiej i będą mogli dystrybuować swoje produkty na cały rynek europejski. A w Unii Europejskiej zadanie jest stwarzać środowisko ekspansji produktów europejskich na rynki zagraniczne, do innych kontynentów. I to powinno być celem, a nie dojenie obywateli Unii Europejskiej, dojenie obywateli polskich, rząd polski. Wręcz przeciwnie, w Polsce rząd powinien stricte pracować z tymi, co przynoszą kapitał w Polsce. Czyli jak sobie zrobimy analizy polskich przedsiębiorstw, to najwięcej firm pada w momencie, kiedy nie są w stanie dostarczyć idealnego produktu, a zabijają je koszty. ZUS-y, podatki, bo nie można odliczyć wielu podatków, które fizycznie, kosztów, które spółka poczyniła, ze względu na to, że trzeba udokumentować i udowodnić, że to jest koszt, który przedsiębiorca poczynił na poczet przyszłego albo aktualnego przychodu. No po prostu jakaś paranoja, żeby się spowiadać, co to w ogóle jest za koszt w spółce, bo państwo chce zarabiać więcej niż przedsiębiorca. Jeżeli firmy się rozwijają i tworzymy idealne środowisko, to w tym momencie, kiedy firma zarabia i to idzie odczuć, dopiero powinny być jakieś związane koszty z ZUS-ami, <clears throat> z podatkami i tak dalej. Tak jak jest w UK.
Tak jak jest w innych krajach, które mają świadomość, że pieniądze nie biorą się z powietrza, tylko kreują je przedsiębiorcy, czyli najwięksi ryzykanci, którzy stawiają na szalę niejednokrotnie majątek własny po to, żeby dojść do jakiejś wizji celu i osiągnąć sukces. I teraz państwo mówi: ni chuja, zabierzemy im wszystko, bo oni coś już robią. Ukrócimy im wszystko, nie pozwolimy im się rozwijać. Nie? Już trochę nerwy człowieka biorą, ale to też z własnego doświadczenia, bo wiem, jak to wszystko działa, słuchajcie, i najwięcej firm pada w momencie, kiedy jesteśmy obciążani kosztami, zanim się rozwiniemy. I teraz powinna być organizacja powołana, która stricte współpracuje z rządem, ale nie tak, że raz w roku jest jakieś spotkanie, tylko cały czas sztywno, żeby tworzyć idealne warunki dla przedsiębiorców, a przedsiębiorcy kreują zysk dla państwa, dla siebie i wszystko się wtedy kręci. I teraz ta organizacja przy współpracy z rządem powinna dbać o to, aby stworzyć tunele eksportowe produktów wytwarzanych w Polsce na rynki zagraniczne. I to jest główne zadanie, którym powinien się zajmować nasz rząd pod względem tworzenia środowiska dla przedsiębiorców i stwarzania okazji do zarabiania na rynkach międzynarodowych dla polskich spółek, polskich firm. I tak samo w Unii Europejskiej na rynki inne kontynentalne, a nie wewnątrz rynku robić same ograniczenia, bo jak to jest, że innowacje są najbardziej karane? Jak to jest, że technologia AI, która powstaje, już ma obłożenia na niesamowitą ilość kar, podczas gdy jeszcze nic nie zostało ustandaryzowane? To jest jakaś cholerna paranoja z przepisami w Unii Europejskiej wchodzącymi do naszego kraju i robiącymi taką egzekucję na przedsiębiorcach za dobrą robotę, którą oni wykonują, a która stwarza możliwości rozwoju dla całego kraju. I jest bardzo, w Polsce przynajmniej, niedoceniona i taka stwarza takie poczucie, że przedsiębiorca w Polsce to z góry jest od razu oszustem. Nie. To po prostu państwo stwarza takie warunki, że Polak staje się oszustem dla państwa. Tylko dlatego, że to państwo podkłada główne i najwięcej tych kłód, te nogi pod życie przedsiębiorcy i pod działalność operacyjną. Ja to widzę tak, nie wiem, podzielcie się swoimi komentarzami, jak wy to widzicie, bo żaden polityk nie chce nic złego dla państwa. On po prostu nie ma odpowiednich umiejętności do zarządzania albo pełnienia funkcji, na której akuratnie się znajduje. I dobry menadżer powinien odpowiednio ich rozlokować, aby oni wspólnie działali dla dobra nas wszystkich, dla dobra siebie, państwa i nas wszystkich jako obywateli tego państwa. To jest takie moje zdanie, a jeżeli ty masz inne bądź podzielasz te zdanie, napisz w komentarzu i daj znać, co o tym myślisz. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.